I że On jest w każdym, kto cierpi i kto potrzebuje naszej pomocy. Kiedy myślę w życiu sobie o cierpieniu, to cierpienie, którego zawsze najbardziej się bałam, to było cierpienie moich bliskich. I takiego cierpienia też moja rodzina bardzo mocno doświadczyła, kiedy parę lat temu zachorowała na Alzheimera moja babcia. Osoba bardzo poukładana, bardzo żywa, która była taką duszą całego domu i całej rodziny. I kiedy ta choroba babci postępowała, było nam coraz trudniej. Musieliśmy w jakiś sposób dzielić się opieką nad nią, co było bardzo trudne, ponieważ nie wszystkich akceptowała i nie wszystkich dopuszczała do siebie. I trzeba było różne rzeczy wykonywać za nią, kiedy jej dom się stawał miejscem już nie tak pełnym porządku, czystości, ale wiele rzeczy było tutaj niepoukładanych. I przyjeżdżałyśmy tutaj z moją mamą i z moją ciocią na zmianę, żeby pomagać babci zjeść, wziąć leki, położyć się spać. Ale tak się stało, że w święta w 2016 roku, w Wielki Czwartek, nie było możliwości, żeby tu przyjechała ani moja mama, ani moja ciocia. I ostatecznie zostałam wysłana ja. Było to dla mnie bardzo trudne, bo tego dnia miałam urodziny. I bardzo mi zależało, żeby pójść na liturgię. Ale nie było takiej możliwości. Babcia to był ktoś dla mnie bliski, wiedziałam, że nie mogę odmówić. I kiedy tu przyjechałam, była też w telewizji liturgia z udziałem papieża, oglądałam, jak papież mył nogi i przyszła mi taka myśl, żeby zaproponować babci. I chociaż ona nigdy się na to nie zgadzała, nie dopuszczała mnie do tego, to ten jeden raz babcia się zgodziła. I dla mnie to było takie bardzo mocne doświadczenie, kiedy myłam jej nogi, bo wiedziałam, że chociaż ja nie mogłam przyjść na liturgię, to Pan Jezus sam do mnie przyszedł. I w tej osobie starszej, schorowanej, która mnie nie poznawała, która czasem się na mnie gniewała bez powodu, jest On sam. I że On jest w każdym, kto cierpi i kto potrzebuje naszej pomocy i czeka na nas.